Tak zwane opaski życia, tak? Osoby, które byłyby zainteresowane taką formą wsparcia, mogą zgłaszać się do naszego ośrodka i mogą uzyskać taką pomoc w postaci opaski życia. Etap już został zakończony, tak? Ale jest możliwość też zapisania na listę rezerwową takich osób. Tak? Z opaski życia mogą korzystać osoby, które mają problemy zdrowotne, schorowane, są niepełnosprawne, samotne, starsze.
Zostałam zaproszona dzisiaj właśnie w celu tej opaski, a opaska mi bardzo dobrze pomaga, bo jestem bezpieczna, mieszkam samotnie, jestem po rozległym zawale, także ja na przykład jestem bardzo z niej zadowolona. W razie czego mam przycisk, mogę przycisnąć, mam nad sobą służby, że ktoś zgłosi się i w każdej chwili będę miała tą pomoc. Była pracownica właśnie MOPR-u i mi przekazała, pokazała, jak to działa, bo człowiek pierwszy raz jak ma to, niestety nie orientuje się i nie wie, ale jest bardzo... Nic tu nie ma szczególnego, żeby mieć jakiś kłopot z tym. Polecam tą opaskę, jak najbardziej. Jakbym źle się czuła, to trzeba przycisnąć parę razy, zgłosi się ktoś. Mam puls i ciśnienie, wszystko to pokazuje. Także to nie jest nic trudnego.
To jest bardziej program dostosowany dla osób starszych, tak? Obecnie z takiej opaski korzysta 96 osób. Opaski są finansowane z budżetu państwa.